Była seras fajna klasa, nie? I w ogóle była najlepsza w szkole, ale miała jednego wyjątkowego ucznia. Emiliana Króla Polskiego. Miał on niezwykłe zdolności i zawsze walczył z żydowskimi powodzianami. Patrzcie, jak się fajnie palę, powiedział Emil i poleciał gdzieś tam sobie. Cała klasa mówi, o nie. Żydowa. Żyd mówi, kto powiedział Żyd? Warnijak, do odpowiedzi. Co jest stolicą Krakowa? Zapytał Żyd. Kraków chyba nie ma stolicy. Odpowiedział Piotrek. Źle. Berlin. Dostajesz jedynkę. Albo nie. Lepiej pociągnąć ze swojego ręcznego lasera rozpierdalającego ciało. Gzip. O nie. To Emilian wraca. To znowu ja. Widziałem przez satelitę krążącą obok słońca, że zajebałaś Warniego. A ja wskrzeszę go i rozpierdolę ciebie. Masz z lasera Księżopolski. Nie działa na mnie laser Żyda. Byłem SS-manem. Wstawaj, Warni. A teraz chyba wywołam ducha swojego dziadka. Obij Żyda, dziadko. Hitler zabić Żyd. Achtung schnella motherfucker. Dzięki, dziadko. Wracaj na chatę. Ja to jeszcze wrócę, szepnął Żyd. Nie jestem pewien. Gora, chodź to. Masz jedzenie. Ała. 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 Wracam na słońce. Elo czarnochy. I w ten sposób świat stał się piękny. Teraz uczniowie gimnazjum 131 chodzą chętnie do szkoły, bo już nikt nie drze na nich ryja. Koniec. A, i jeszcze kiełbasa.